Ja, korzystając z tego, że jestem jednym z organizatorów, chciałbym jeszcze powiedzieć dwa słowa, mianowicie na temat tego, żebyśmy się nie bali to, co pan redaktor mówił, żyli w prawdzie i nie bali się głosić prawdy. Otóż nam, ludziom wierzącym, różnej maści lewacy wmawiają przede wszystkim jedno, że z naszą wiarą nie powinniśmy wychodzić poza granice świątyni. I ja wbrew pozorom się z tym zgadzam w stu procentach. Tak, nie powinniśmy głosić poza świątynią. Tyle tylko, że tak zostaliśmy stworzeni przez Pana Boga, że jesteśmy świątynią Ducha Świętego. W związku z tym, wszędzie, gdzie jestem, jestem w świątyni. Wszystko, co robię, robię w, w świątyni Ducha Świętego. Nie ma takiego miejsca, takiego sposobu działania, żebym ja nie był w świątyni Ducha Świętego. Nawet jeżeli już jestem osobą niewierzącą, strasznym grzesznikiem. Ta świątynia może być skalana, ona może już być prawie zupełnie w gruzach, ale nadal jestem w świątyni Ducha Świętego. Ja z tej świątyni mogę wyjść tylko w jeden sposób, poprzez śmierć. I namawianie mnie, żebym ja cokolwiek robił poza świątynią, to jest namawianie mnie do eutanazji tak naprawdę. Bo ja ze świątyni mogę wyjść tylko poprzez śmierć. Zatem nie bójmy się. Głośmy wszędzie prawdę. Ponieważ znakiem mojej fundacji jest Wandea, więc namawiam Państwa na zakończenie do jednego. Niech każdy z nas rozpocznie kontrrewolucję ducha. Dziękuję bardzo.